Cześć, z tej strony Paweł Kępa, witam Cię w kolejnym wideo. Tym razem chciałbym opowiedzieć o takim formularzu zapisu na newsletter, gdzie obiecany jest klientowi rabat. To często pojawia się w sklepach internetowych, tak? Czyli na przykład jest takie pole zapisu, zapisz się na nasz newsletter, podaj swój adres e-mail, a my damy Ci dziesięć procent rabatu na pierwsze zamówienia. Albo po prostu taki pop-up wyskakuje na ekranie, który właśnie taki komunikat przedstawia. Ja ostatnio na blogu napisałem taki artykuł, w którym wymieniam różnego rodzaju miejsca, gdzie jest okazja do tego, by zachęcić klienta, użytkownika do zostawienia swojego adresu e-mail i do zapisu na listę adresową. No i znalazłem tam przykład podobnego formularza, w którym też obiecany jest rabat, ale on odbywa się inaczej. Nie ma z góry narzuconego czegoś takiego, że my dajemy Ci pięć procent albo dziesięć procent rabatu, tylko klient sam sobie ustawia. I tam komunikat brzmi na przykład: poinformuj mnie o nowościach w przedziale od takiej ceny do takiej ceny i jeszcze można sobie dodatkowo wybrać kategorię. Także w tym wideo pokażę Ci, jak właśnie taki formularz stworzyć, później co dalej zrobić z tym formularzem, żeby wszystko się zapisywało i jak do każdej z tych grup wysyłać odpowiednie newslettery. Na przykład jak wysłać newsletter do tych, którzy chcą informacje o nowościach w zakresie cenowym na przykład od stu do dwustu złotych, a jak wysłać newsletter do tych, którzy chcą dostawać informacje o produktach w cenie od na przykład pięciuset do tysiąca złotych. Także wskakujemy do komputera i wszystko dokładnie Ci pokażę. Ok, jesteśmy już w komputerze i w tym artykule, który przed chwilą pokazywałem Ci we wstępie, dodałem taki punkt pod tytułem chcę rabat. No, klienci zapisują się na newsletter, bo chcą jakiś rabat otrzymać za ten zapis. Na przykład taki najbardziej popularny schemat to jest poproszę rabat dziesięć procent, albo zapisz się na newsletter, a otrzymasz dziesięć procent na pierwsze zakupy, albo konkretną kwotę, na przykład zapisz się na newsletter, a otrzymasz trzydzieści złotych na pierwsze zakupy. Tak, to jest taki najprostszy schemat. Ale pokazałem tutaj też troszkę inne schematy. Pierwszy, podajemy po prostu adres e-mail i dodatkowo wybieramy kategorię, z której interesują nas produkty. Dzięki temu segmentujemy sobie już chociażby kobiety i mężczyźni. Po co nam to? Zobacz tutaj taki konkretny przykład już newslettera wysłanego. Osoby zainteresowane produktami dla kobiet otrzymały taką wersję newslettera, a osoby zainteresowane produktami dla mężczyzn otrzymały tą wersję po prawej stronie. To jest właśnie coś takiego. No, mamy te maile bardziej precyzyjne dzięki temu. Być może tutaj będzie na tej liście mniej osób i tutaj będzie mniej niż byłoby łącznie, ale za to są te maile bardziej precyzyjnie dobrane. I jest jeszcze jeden przykład, który tam pokazałem. To jest formularz tego typu. Tutaj akurat mamy nagłówek powiadom mnie o nowościach, o nowych produktach. Można podać maila i można podać, jaka cena nas interesuje, tak? Czyli minimalna cena i maksymalna cena. I dodatkowo wybieramy sobie kategorię. To może być zupełnie coś innego. To może być właśnie powiadomienie o nowych produktach, ale to może być powiadomienie o przecenach i tak dalej, i tak dalej.
Także możemy to wykorzystać, taki formularz, na wiele różnych sposobów. I teraz pokażę Ci, jak taki formularz sobie stworzyć. Wchodzę sobie do GetResponse'a. Link do GetResponse'a jest poniżej w opisie do tego wideo. Natomiast jeśli chodzi o samo narzędzie, to w jednym z poprzednich nagrań pokazywałem krok po kroku, jak w ogóle zacząć korzystać z niego, jak założyć sobie listę, jak wysyłać newslettery i tak dalej, i tak dalej. Także link do tego wideo też znajdziesz w opisie. A my teraz sobie przejdziemy już do konkretów, do stworzenia tej, takiego formularza i takiej automatyzacji. Od czego zaczynamy? Wchodzę tutaj w listy i pierwsza rzecz to są pola dodatkowe. Tutaj sobie klikam i tworzę nowe pole dodatkowe. Nazwa pola dodatkowego, tutaj sobie utworzę kategorię produktową, tak? Czyli to mogą być produkty dla mężczyzn, dla kobiet, według płci podziału może sobie ktoś wybrać, ale to mogą być też kategorie z naszego sklepu, tak? Ostatnio posługiwałem się takim przykładem sklepu zoologicznego, więc tutaj też będę tym tropem podążał. I teraz tak, mamy tą kategorię, tak? To jest pierwsze nasze pole, czyli nazwa pola dodatkowego kategoria, jakiego rodzaju informacji potrzebujesz i to będzie tekst. Tutaj mam jeszcze informację, że nazwa zawiera nieprawidłowe znaki, nie można używać dużych liter, więc po prostu zapiszemy to małą. Tekst i co mnie teraz interesuje, chcę, żeby klient zaznaczył swoją kategorię. Mogę zrobić wielokrotny wybór, mogę zrobić pojedynczy wybór. Ja sobie zrobię pojedynczy wybór. I teraz tak, mój sklep zoologiczny sprzedaje akcesoria i żywność na przykład dla mrówek, mrówki, papugi, rybki. I tutaj mam jeszcze taką opcję, nie pokazuj kontaktom tego pola dodatkowego, potrzebuję go w celach operacyjnych, ja muszę pokazywać, bo chcę, żeby ludzie, którzy się zapisują, wybierali jedną z tych kategorii. Zapisz. Ok, pierwsze pole mamy stworzone i teraz stworzę drugie pole dodatkowe, zakres, zakres cenowy, jaki interesuje mojego klienta. Tutaj mamy coś takiego, że klient może wpisać sobie swoją cenę minimalną i maksymalną osobno. Ja proponuję stworzyć coś takiego jak zakres cenowy, dlatego że łatwiej będzie nam później wysyłać mailing i nie pomylić się, bo jeśli ktoś wpisze tutaj zakres cenowy, na przykład od stu do tysiąca złotych i on będzie duży, no to łatwo się będzie pomylić i wysłać mu inne produkty, coś czego on nie chciał. Za chwilę dokładnie Ci pokażę na przykładzie, jak już będę pokazywał, jak wysyłać takie maile. Ok, zakres cenowy i tutaj też zrobimy sobie tekst, pojedynczy wybór. I teraz tak, zrobimy sobie na przykład od pięćdziesięciu do stu złotych, od stu do dwustu i od dwustu do pięciuset. Zapisz. Ok, nasze pola tekstowe są już gotowe. Teraz utworzę sobie tagi, czyli jestem w tym samym miejscu w listach, tutaj kliknąłem listy i teraz przechodzę do, do tagów. Stwórz tag. Teraz dodaję sobie te moje kategorie. Mrówki to będzie pierwszy tag, drugi tag to będą papugi i trzeci tag to będą rybki. Okay. Teraz kolejna porcja tagów cenowych, czyli te zakresy cenowe. Będzie pięćdziesiąt, sto. Dalej będzie sto, dwieście złotych i dalej będzie sto do pięciuset.
Ok, tagi są pouzupełniane i teraz możemy sobie stworzyć formularz zapisowy. Ja sobie to stworzę w formie landing page'a. Stwórz stronę i teraz mogę sobie wybrać jeden z tych szablonów. Jak zwykle najpierw wybieram sortowanie według współczynnika konwersji i wybieram ten czysty szablon, który mam tutaj. I nazwę ten mój landing zakres cenowy. OK, użyj. I teraz nagłówek. Zaczynamy od nagłówka, czyli klikam dwa razy. Powiadom mnie o nowościach i promocjach. OK, tutaj sobie zrobimy na jakiś inny kolor. OK, to całe usuwamy. Prosto do formularza. Oczywiście ty sobie możesz zrobić to po swojemu. Mi zależy teraz na stworzeniu tego formularza przede wszystkim. OK. Mam dwa podstawowe pola, imię oraz adres e-mail, ale teraz potrzebuję jeszcze dodatkowe pola swoje powstawiać. Zaznaczam sobie tutaj ten mój formularz, klikam po prostu w miejsce w obrębie tego formularza. Pojawił się taki przycisk pola formularza, klikam go sobie i zaznaczam, które pola mnie interesują. Kategoria, to sobie dodaliśmy i zakres cenowy, tak? Włączam, żeby były one wymagane. OK. Wszystkie pola są w tej chwili wymagane. OK. Spróbuję sobie to jeszcze jakoś poukładać. OK, i tak naprawdę w ten sposób może wyglądać mój formularz. Zapisuję go sobie. Sprawdzam jeszcze wersję mobilną. OK, zróbmy to. Zobacz, tutaj kreator przystosował mi tą wersję mobilną. Ja jeszcze sobie tutaj troszkę ją udoskonalę. Wyrównamy. OK, zapisz i klikam kolejny krok. Muszę utworzyć jeszcze stronę z podziękowaniem, także wracam do edytora. OK, i tutaj widzę podgląd strony z podziękowaniem. Oczywiście też możesz sobie to dowolnie edytować. Ja to pokazywałem w tym poprzednim wideo na temat tego, jak w ogóle zacząć budowę listy. Także to wideo jest poniżej w opisie podlinkowane. Tu mam podgląd mobilny, to mogę sobie dowolnie edytować. Tutaj jeszcze widzę podgląd na komputerze, na dużym ekranie. Zapisuję to wszystko. Klikam kolejny krok. I teraz mam jeszcze dodatkowe ustawienia odnośnie tego mojego landing page'a. Nowości, tak będzie brzmiał link do mojej strony. Wybierz listę, na którą mają się zapisywać osoby po wypełnieniu tego formularza. To wybieram tutaj odpowiednią listę.
Nie dodajemy do dnia cyklu. I tutaj też jeśli chodzi o te szczegóły odnośnie e, tych wszystkich pól, to również wyjaśniałem je w tym poprzednim wideo, do którego link znajduje się poniżej. Także klikam sobie publikuj. Ok, mój landing page jest gotowy, mogę sobie teraz go zobaczyć, więc otworzę go sobie w nowym oknie. Ok, i teraz druga rzecz, jaką muszę sobie zrobić, to automatyzację, czyli żeby te tagi, które przed chwilą sobie stworzyliśmy, przypisywały się do odpowiednich osób. Także klikam sobie tutaj w menu, wybieram Automation, no i tworzę nową automatyzację. Zacznij od początku. Tutaj jeszcze widzę taką krótką prezentację, w jaki sposób posługiwać się automatyzacjami. Pomijałem sobie to. Ok, nadaję nazwę mojej automatyzacji, to będą zakresy cenowe. Ok, zapisał się na listę, to będzie wyzwalacz, czyli ktoś zapisał się na listę przez wypełnienie tego formularza, który przed chwilą tworzyliśmy. Od tego wszystko się będzie zaczynało. Ok, i tutaj mam w tej chwili włączone coś takiego jak interaktywny przewodnik. Wyłączam sobie to, żebym mógł swobodnie edytować sobie te wszystkie rzeczy. Czyli zapisany na listę, konkretną listę, sklep kropka p l mrów, sklep zoo mrówki. Wybierz metodę zapisu przez landing page, ten, który przed chwilą sobie stworzyliśmy, konkretny landing page, powiadom mnie o zoologicznych nowościach. To było to. I teraz przypisujemy sobie kolejne elementy, tak? Czyli po pierwsze wybierz pole dodatkowe i tutaj w szczegółach tego pola wybieram sobie, że chodzi o pole kategoria, konkretna wartość równa się mrówki. Jeśli ktoś wybrał pole mrówki, to przypisujemy mu tag. Tutaj łączymy. Przypisz, przypisz nowy tag mrówki. Tak? Już wiem, że ta osoba będzie otrzymywała informacje tylko o mrówkach. Dalej, jeśli to nie były mrówki, to znów tutaj wybieram zmieniono pole dodatkowe. OK. Wybierz pole dodatkowe. Kategoria, konkretna wartość równa się papugi. Jeśli ktoś wybrał papugi, to przypisujemy mu tag, przypisz, wybierz tag papugi. I tutaj jeśli to nie były papugi, to zostały nam jeszcze rybki. Wybierz pole dodatkowe, kategoria, konkretna wartość równa się rybki. Dodaj elementy, zmień tag, I ten tag to będzie przypisz, wybierz tag rybki, tak? Czyli mamy taką kolejność. Jeśli ktoś zapisał się na listę, wybrał kategorię mrówki, to przypisujemy go do tagu mrówki. Jeśli to nie były mrówki, to sprawdzamy, czy może to były papugi. Jeśli tak, to przypisujemy papugi. A jeśli to nie były także papugi, to sprawdzamy, czy to może były rybki. I jeśli tak, no to przypisujemy mu rybki. Zapisz i opublikuj, to będzie pierwsza automatyzacja. I teraz możemy sobie stworzyć kolejny cykl automation. Dokładnie w ten sam sposób rozpocznij od początku i to będzie wybór ceny. Zapisał się, to będzie znów nasz wyzwalacz. Zapisany na listę konkretną, sklep Zoo Mrówki, metodą przez landing page, konkretny landing page, powiadom mnie o zoologicznych nowościach i dodajemy elementy. Sprawdzamy, czy zmieniono pole dodatkowe. Jakie pole? Zakres cenowy. Konkretna wartość równa się pięćdziesiąt do stu złotych. Tutaj jeszcze musimy połączyć. I jeśli tak, to przypisujemy tag, przypisz, wybierz tag pięćdziesiąt do stu złotych. A jeśli nie, to znów sprawdzamy, czy nasz zakres cenowy konkretną wartość ma równającą się sto do dwustu, do dwieście. Dodaj elementy, zmień tag, łączymy tutaj, przypisz tag, przypisz i to będzie sto do dwustu złotych. OK. A jeśli nie, dodaj elementy, tutaj sprawdzamy, czy zmieniono, łączymy, tutaj w ustawieniach jeszcze klikamy i zakres cenowy, konkretna wartość równa się dwieście do pięciuset. Dodaj elementy, zmień tag, hop, przypisz tag i ten tag to będzie dwieście do pięciuset złotych. Czyli jeszcze raz, jeśli ktoś zapisał się na moją listę sklep Zoo Mrówki przez landing page, no to jeśli wybrał kategorię cenową między pięćdziesiąt a sto złotych, to przypisujemy mu właśnie taki tag, a jeśli nie, to sprawdzamy, czy wybrał kategorię cenową między sto a dwieście złotych. Jeśli tak, to przypisujemy mu odpowiedni tag, a jeśli nie, no to sprawdzamy, czy wybrał kategorię cenową między dwieście a pięćset złotych. Jeśli tak, no to przypisujemy mu odpowiedni tag. Zapisz i publikuj i automatyzację mamy gotowe. No i w tej chwili możemy sprawdzić, jak to wszystko działa, czyli możemy się na taką listę zapisać. Wchodzę sobie teraz tutaj z powrotem w landing page. Otworzę sobie ten mój landing page na nowo. OK. I zapiszę się.
Kategoria na przykład rybki, zakres cenowy pięćdziesiąt do stu złotych, zapisz się. OK, jestem teraz zapisany. Wróciłem sobie do panelu GetResponse, kliknąłem tutaj w listy i mogę podejrzeć, czy jestem zapisany, czyli klikam na tą listę, sklep Zoo Mrówki. I tak jestem tutaj zapisany. Mogę też wejść sobie w szczegóły i zobaczyć, jak to wygląda. Mam tutaj przypisane te tagi już, które wybrałem, tak, czyli pola dodatkowe, jakie wybierałem i jakie na tej podstawie zostały mi przypisane tagi. Czyli tutaj już mamy wszystko OK. Wracam sobie do list, bo muszę zrobić jeszcze jedną rzecz. Klikam sobie tutaj w tagi. OK, mam tutaj te wszystkie tagi i teraz będę klikał po kolei na pokazywanie kontaktów, czyli tutaj na te trzy kropeczki najeżdżam, pokaż kontakty i muszę stworzyć coś takiego jak segmenty, czyli zapisz jako segment, klikam i nazywam go sto dwieście złotych, czyli dokładnie tak samo jak to było poprzednio. Cofam się, pokaż kontakty, zapisz jako segment, zapisz, cofam, pokaż tą kontakty, zapisz jako segment. Okay. Znów robię to samo. Mrówki, zapisz jako segment, mrówki. OK. Teraz papugi i ostatnie rybki, zapisz jako segment, rybki, zapisz. I teraz mogę w końcu wysłać newsletter do tych zapisanych osób. Pokażę Ci, jak wysyłać newslettery w zależności od tego, kto jaką opcję tam wybierze. Pierwszy raz będzie najtrudniejszy, bo będziemy musieli sobie wszystko poustawiać, ale później już będzie można korzystać tak naprawdę z szablonów i sobie po prostu to będzie Ci to szło szybciej. Czyli klikam na menu, e-mail marketing, stwórz newsletter. No i teraz nazwa wiadomości to będą rybkowe promocje do stu złotych. To jest moja wewnętrzna nazwa wiadomości. Tak samo będzie wyglądał tytuł, temat, który pokaże się w skrzynce odbiorczej tych wszystkich osób, które się zapisały. Tutaj jeszcze wybieram powiązaną listę, czyli tą moją listę, do której tworzyłem formularz i automatyzację. Odbiorcy, teraz najważniejsza rzecz, dodaj odbiorców i wybieram sobie segmenty i mogę zaznaczyć, tak, że wybieram do rybek i do pięćdziesiąt sto złotych, tak? Wy, wybrało mi, że jest tutaj jeden odbiorca na takie, ma takie warunki. Mogę tylko pięćdziesiąt do stu złotych wybrać, tak? I mam jednego też. Mogę sobie tylko same rybki wybrać, tak? Czyli wszystko o rybkach. Mogę sobie rybki i dwieście do pięciuset złotych. I tak dalej, i tak dalej. Czyli wybieram sobie rybki od pięćdziesięciu do stu złotych, dodaj. Mogę też wykluczyć kontakty, tak żeby nie dostały tej, tej wiadomości osoby, które jej nie zamawiały, tak? Czyli na przykład segmenty, czyli tak naprawdę zaznaczam te pozostałe segmenty, które mi zostały, bo wykluczam tych wszystkich, którzy nie interesują się rybkami i podali tutaj wyższą kwotę, czyli wyklucz. To tak dla bezpieczeństwa jest zrobione. I teraz projektujemy grafikę i treść, która będzie tutaj w tym newsletterze się wyświetlała, także stwórz wiadomość. Wybieram tutaj puste szablony i na przykład będzie coś takiego, co będzie pokazywało tutaj trzy produkty, jakieś, jakiś nagłówek, jakiś tytuł, tak? Użyj szablonu. Tutaj mogę sobie dodać logo, tutaj jakiś element, wstawimy sobie tutaj tekst. No i tutaj mogę dodać kolejne elementy, tak? Czyli na przykład jakieś produkty, jakiś tekst, jakiś, jakiś obrazek, tak? Czyli na przykład grafika, mogę sobie wstawić jakąś rybkę, mogę wgrać plik z komputera, tutaj dodaj pliki, ale mogę sobie też przeglądać te grafiki dostępne tutaj w GetResponse. Tak, czyli mamy tutaj jakieś grafiki z Shutterstocka, mamy grafiki z GetResponse'a i mamy jakieś różnego rodzaju gify animowane. OK, robię coś takiego. Tutaj jeszcze klikam powrót do layoutu i dodam sobie jakiś tekst. OK, leżak dla rybek, cena sześćdziesiąt dziewięć dziewięćdziesiąt złotych. Powrót. Teraz jeszcze dodam sobie przycisk. OK, kup teraz. I tutaj wklejam sobie, to jest oczywiście wymyślone, ale możesz sobie wstawić cokolwiek chcesz. OK. I w ten sam sposób dodaję kolejne tutaj elementy. OK, mój newsletter jest gotowy, także klikam sobie dalej. Wszystko jest już zapisane, mam wskazanych odbiorców, mam zbudowany newsletter. Oczywiście to jest wszystko przykładowe, możesz sobie stworzyć go według własnych potrzeb i upodobań. Śledzenie kliknięć włączone, mogę wysłać od razu albo zaplanować na późniejszą wysyłkę. Zostawiam zaznaczone wysyłkę od razu i klikam wyślij wiadomość.
Mam już potwierdzenie i tak naprawdę w ten sam sposób możesz stworzyć kolejne newslettery do pozostałych kategorii, a później używać ich jako szablonów. Także w tym wideo to tyle, dość szybki sposób. Przede wszystkim fajne jest to, że klient sam konfiguruje sobie swój newsletter jakby. To jest takiego rodzaju konfigurator. Tak jak na przykład na stronach dealerów konfigurujemy sobie swój samochód, wybieramy kolor, model, ilość drzwi, silnik i tak dalej, i tak dalej i wtedy sobie to konfigurujemy dużo łatwiej, dużo chętniej. Wysyłamy wtedy zapytanie na przykład do dealera o jazdę próbną, bo sami sobie skonfigurowaliśmy ten samochód i wiemy, że to jest coś, co nam się podoba, a nie coś, co ktoś nam narzucił. Także w tym sensie to jest fajne. Jeśli Ci się podobało, zostaw łapkę w górę. Jeśli masz jakieś pytania dotyczące tego wideo, zadawaj je śmiało w komentarzach. Ja będę odpisywał. Możesz też wysyłać wiadomości do mnie w dowolny inny sposób. Na koniec zachęcam Cię jeszcze do subskrypcji tego kanału. Dzięki temu będziesz otrzymywać też powiadomienia o następnych nagraniach. A dzisiaj kończymy. Dziękuję za uwagę. Do zobaczenia za kilka dni w kolejnym wideo. Cześć!